Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Warframe'a. Z tej strony WaTu i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z tej oto serii. E, mam nadzieję, że zostawiliście subskrypcję, łapkę w górę. Później postaram się jeszcze wam o tym przypomnieć. E, mówię to, póki jeszcze większość ludzi ogląda, bo nie jest zbyt długi czas oglądania. I mam nadzieję, że oglądniecie jak najdłużej tego odcinka tylko możecie. Będzie mi miło, widząc większe cyferki. Mm, dobra, a teraz na co ja to chciałem ruszyć? Na Wenus chyba. A dokładniej chciałem lecieć na Fortunę.
Elsewhere.
I zaraz zobaczcie dlaczego.
Operator, did you hear that?
E, zastopuję, żeby pominąć ekran wczytywania. E, I lecimy sobie do mm, gościa od Kitgana. Dokładnie. Bo możemy jeszcze inne usługi sobie tutaj wejść i ozdobić. Tylko nie mam wystarczająco tych długów schronienia.
To have so many people thinking of me.
A ten Kitgun jest chyba nie, nieozdobiony. Więc idźmy do gościa, którym się kupuje. Najpierw jeszcze raz zobaczę, jaki to ona potrzebowała. E, nie tak. Inne usługi. E, schronienia. Ok. Idźmy do tego, u którego można to kupić po prostu za kasę. Plus jakieś tam surowce. Czy będzie miał schronienia? Mm, tutaj są już schronienia. Za trzydzieści jeden tysięcy. Myślę, że je kupię. Dobra, i wracamy do tamtego gościa. Ja posługuję się szybką podróżą, bo nie za bardzo ogarniam, gdzie wszystkie te, te ludziki są tutaj. Dobra. Inne usługi. Ozdób tego Kitgana. Można mu dać jakieś gniazdo. A niech będzie to, to jest naj, takie najbardziej popularne. Kitgun. E, jak byśmy mogli nazwać broń? Kurde, nie mam pojęcia. Aż się zastanowię i zaraz do was wrócę. Szczerze wam powiem, że nie jestem zbyt kreac-, nie mam zbyt dużej kreatywności do nazywania broni. Więc nazwiemy ją po prostu pukawka, bo później i tak ją będę... Ale to nie było... <laughs> Ja nie mogę tak nazwać. Eee, nie wiem. To może strzała. Kurde, nieprawidłowy znak ły. To niechby zostanie już Kitgun. To już nie chce mi się z tym bawić. A to kosztowało mi jeszcze pięć tysięcy rangi. Ale w sumie ja za tu, tutaj za rangę nic za bardzo nie kupuję. Hmm, chyba żebym sobie chciał na przykład pancerz kupić, ale on chyba nie jest zbyt ładny. Tak dokładnie. Mamy tutaj też do Kitgunów różne modyfikacje, różne, znaczy nie modyfikacje, tylko e, to są arkana. E, w czasie celowania, w czasie szybowania to nie bardzo. Opóźnienie ładowania baterii zmniejsza się o pięćdziesiąt procent. To jest już to jest ciekawe.
Po zabójstwie strzałem w głowę. Ja raczej nie zabijam zbyt często strzałem w głowę. I tutaj też po zabójstwie strzałem w głowę. Poza tym wątpię, żebym tego kitguna jakoś używał specjalnie oprócz do wyekspienia. Jak już to sobie zrobię nowego i wtedy będę myślał. I co ja bym chciał zrobić dalej? Otóż wyjdziemy od razu z Fortuny. Nie, nie wychodzimy jeszcze z Fortuny, bo uderzamy jeszcze do kaczuszki.
I deal with people, not machines, mate.
Tutaj zobaczyć. Aha, no do niej trzeba podejść operatorem, no tak.
Well, well, well. Another Tenno. This ain't my usual line of work, you understand?
Ona coś tu mówi. Nie mogę tego przewinąć.
I'm not from around here, but I've got a fast tractor and I know how to jump a rail. So a new friend in Zeta set me up with all this. Name's Little Duck, fortune hunter, rail agent, and the girl your mumsy warned you about. And now, somehow, the local Quill-endorsed purveyor of amps and assorted paraphernalia. So, what'll it be?
No właśnie, i tutaj jeszcze nawet nie byłem. W Vox Solaris chyba nie mam żadnej rangi. O kurczę. A mogłoby się coś tu nieco, co nieco przydać.
Easy come, easy go.
Ehm... Tylko teraz jak u niej rangę zwiększać? Troidy na reputację. Kilka tych troidów nawet mam. Tylko te troidy są też, wiem, że potrzebne do robienia niektórych rzeczy. Ale dobra, zwiększmy sobie u niej chociaż o jeden poziom. Okej. Tutaj już zwiększamy. I dalej wymieniajmy te troidy. Aha, muszę teraz ten awansować. O, ja akurat mogę, mam wszystko co potrzeba. Więc zwiększam sobie tą rangę na praktykanta. I co my tu mamy do wyboru?
Fancy?
Znak, to mnie nie interesuje. Maska, szczur wentylacyjny raczej mnie nie interesuje. Tak właściwie to nie wiem, czy cokolwiek mnie stąd będzie interesować. Hmm. Wezmę sobie może to. Nie są zbyt ładne, ale już najładniejsze z tych wszystkich, co tu było do wybrania. Dobra. Co będę potrzebował na następną rangę? Pięć troidów, które pewnie wyprzedałem. Więc... A, jeszcze system Gyromag, którego też nie mam. A więc na razie to sobie to nawet odpuszczę. A tutaj co my to mamy? Za jaką to jest walutę? Okruch anomalii. I widzę, że można kupić fajne nawet sceny. Fontanna świadomych. M F R można kupić.
Mroczny światło świadomie spowije każdy twój krok. Widzę, że tu jakiś taki jest właśnie czarna, czarna M F R A to jest. No, pewnie bym chciał i tak ją zdobyć w końcu. Więc dobrze by było się dowiedzieć, jak w ogóle to zdobyć.
A serious customer, are we?
Tutaj możemy ozdobić e, albo dostarczyć. Nie mam żadnego ampa, którego bym mógł dostarczyć, a nie chyba nie mam żadnego, które mógłbym ozdobić. E, tak, nie mam żadnego ampa. E, co my tutaj jest? Przeglądaj towary. Co możemy kupić? Tak właściwie to nic nowego nie możemy kupić? Bo te chyba rzeczy mogliśmy już wcześniej kupiwać. A może nie? Dobra, nieważne. Na razie z nią też odpuszczam wszystko.
All right.
Inne usługi to sto. E, złożenie ampa. Nie wiem, czy mam części jakieś. Nie mam. Więc to lepiej, ale mam chyba do zrobienia niektóre części na ampa kupione na Cetus. Tak, dokładnie. Na pewno mam to, tylko muszę to złożyć. Ale na razie nie składam. Będę chciał od razu złożyć jakiegoś dobrego. Dobra, no to stąd już mogę uciekać. E, uciekamy i polecimy na Deimos, żeby załatwić to, co ostatnimi czasy załatwiam. Ja zobaczę, czy to w ogóle się nagrywa dobrze. Tak, nagrywa się. No i teraz przez chwilę niestety jest ścięte. Zastopuję i zaraz... O dobra, nawet nie musiałem zastopowywać. Lecimy na Deimos, na którym to nie będę leciał na żadną misję, tylko po prostu zrobimy to, co muszę robić co jakiś czas. Okej, lecimy, widzimy się na Deimosie. No i już jesteśmy w tym nekralisku. I właśnie chcę iść tutaj do Lloyda, znaczy Otaka. Wyprawy wydobywcze. I tak, ma nowe. Eee, więc wezmę, co mogę. Bo potrzebuję do tych żetonów babci jak najwięcej. W jednym... A właśnie, bo zapomniałem, że to się nie nagrało. Ja muszę wam to jeszcze powiedzieć. Bo otóż tak, mamy maksymalną nabitą rangę na tej planecie. Tylko nie mogę jej zwiększyć, bo potrzebuję jednego takiego przedmiotu od babci, który kosztuje dwadzieścia jej żetonów. A żeby zdobyć te żetony, to muszę wymieniać żetony wszystkich innych na jej żetony i to w dużej ilości. Zaraz wam to pokażę u tej babci. Babcia jest obok, więc niepotrzebnie się teleportuje, ale niech już będzie. Wymień tokeny rodziny.
Have a chip.
I nawet coś mogę, no ale za dziesięć żetonów matki, dwa żetony syna i dziesięć żetonów otaka e, mam trzy żetony babci. Będę miał już szesnaście, no bo przez ostatni i przez ostatni czas to robię ciągle. Hmm, jakby się udało żetony ojca jeszcze zdobyć.
Here, gathering dust.
Szybka podróż, ojciec, e, rekwizycja części. Tak jest, możemy, tu nawet cztery, ale resztki fas wszystkie tu wydaje. O kur... E, tutaj kolejne trzy, resztki woł mam akurat dużo, ale też dużo tu idzie tych resztek. Będę musiał się kiedyś przejść i polatać, po prostu pozdobywać te części, resztki.
Hmm. Ale na razie wymienię wszystko na to, co mogę. A no i tu możecie zobaczyć, że mam maksymalnie dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy na dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, no i teraz chcę tylko awansować.
All satisfactory, I hope.
I jest piętnaście. Teraz szybka podróż do syna. Być może coś będziemy u niego mogli jeszcze wymienić.
I have the
I tak dokładnie możemy za pięć żetonów syna nawet.
taste of freedom.
Fajnie.
You're doing out there, Tenno?
Tutaj jakiś jeszcze pojedynczy i jeszcze jeden pojedynczy. I więcej nie będę miał tych plakietek. Bo nawet nie wiem do końca e, czego tu potrzeba.
Don't get
Nie wiem, gdzie tego do końca na to polować. I też nie lubię na to polować na Deimosie za bardzo. E, I jeszcze nie byliśmy u córki. Hmm, zadanie jest e, coś tam. pięć żetonów córki. Super, daj mi to.
That is, right?
I tutaj będą pewnie po trzy, dokładnie, bo to widać, nawet nie zauważyłem, że to widać.
Festival of Death, Darkness, and Deviance.
Po ile daje. I więcej niestety już nie możemy, bo już zabrakło rybek wypatroszonych.
Happiest time I
Lecimy do babci, zobaczymy, czy możemy jeszcze u niej pokupywać trochę rzeczy. Być może się już uda. Tutaj mamy dwa żetony babci. No i dobra, niech będą dwa żetony babci.
Joy of it.
I jeden żeton. Czego mi tu brakuje? Żetonu ojca. A tu? Też żetonu ojca. Niedobrze, niedobrze, bo u ojca chyba już wszystko wyrobiłem, co mogłem. Dobra, ale tu za żeton matki to mogę się wymienić. E, a pasowałoby żeton ojca.
That quick.
Czy jeszcze coś zostało u ojca, co ja mógł wymienić, czy może musimy poczekać na nowe?
Couldn't possibly have seen this coming.
E, tak, już nic nie zostało, więc musimy poczekać na nowe.
Go getting it.
Zabrakło mi jednej, jednej plakietki, żeby móc już awansować. E, dobra, więc ja tu poczekam, zastopuję nagranie, aż się to odświeży. Tylko nie wiem, co ile się to odświeża. Może spróbuję wyjść i wejdę tu jeszcze raz, zobaczyć, czy się odświeżyło. No i dobra, poczekałem na Deimosie taki czas, jaki mogłem i nie udało się, żeby się te oferty odświeżyły, więc wykonamy sobie po prostu coś innego. A tym czymś innym myślę, że będzie właśnie, e, o ile się uda, a nie, bo obrona będzie długa, to nie. Bo ino to nagrywam i później idę zaraz od razu do... O, kurde, wyleciało mi z głowy, do czego idę. A, grać w Minecrafta V R, no tak. Na Oculusie. Zmienię sobie broń i spróbuję sobie tak z ciekawości, czy uda mi się wyekspić cokolwiek samemu. Bez nikogo pomocy na... Na, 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 na... Zaraz wam dokończę na czym, bo nie mogę teraz się skupić. Te dwie rzeczy sobie zostawię. Na elitarnej rzezi Sanktuarium. Zobaczmy. Trąciłem mój ten... Mogliście słyszeć, że trąciłem mikrofon, więc sorry. Aha, i tu idę z innymi ludźmi. A dobra, jak ktoś będzie, to spoko. Ja tylko na chwilę tam wpadnę, żeby spróbować, czy coś się uda zabić. Eee, i, i, i czy się uda coś wyekspić. Bo jak wbijałem tam z Trinity, to strasznie szybko to szło. W ciągu pięciu minut miałem od zera do trzydziestu wyekspione rzeczy. Dobra, widzę, że jestem sam, więc widzimy się za chwilę. No i wbijamy.
In this chaos, the true nature of the Creatures will be revealed, as will
Dobra, chciałem, żeby powiedział, co tam miał do powiedzenia, bo nie wiem, jakby to było słychać na nagraniu, jak ja bym też gadał. I ktoś do nas dołączył nawet, więc chyba spoko. O, i jeszcze padłem. Jeszcze nic, nawet biegłości nie zdobyłem, a już padłem, ale to nic. Musimy jak najszybciej się stać niewidzialni. Okej. Tutaj kogoś trzeba podnieść. A, kota, okej. Jestem ciekaw, jak to pójdzie. Czy będzie dość tak, czy nie. Hmm, zaraz się przekonamy, oczywiście. A, nie stałem się niewidzialny, koniec końców. E, dobra, zgarniam sobie tu energii trochę. I puszczę jakieś kulki, o ile będzie mnie na to stać. A tak, stać mnie. Dobra, i spróbujmy tu pozabijać. Może też trochę tą bronią powalczę, którą chcę expić, żeby nie było tak, że z niej nie korzystam, bo nie wiem, jak na to gra będzie patrzeć. Okej. Nawet dość tak ciekawie się nią bije. Tutaj w niego bym wolał nie wejść, żeby mi nie anulowało mojej umiejętności. Mm, nie wiem do końca, na czym w ogóle tak polega ta rzeź sanktuarium. Eee, wiem, że na niej się zdobywa coś lepsze itemy na już ósmej strefie, że tam jest dość ciekawy drop. Ale do ósmej nie mam zamiaru dochodzić, bo tam już się robi mocno trudno. Więc myślę, że jak tą pierwszą przejdę, to będę zadowolony. Tam moje kulki gdzieś sobie trwają jeszcze, może kogoś tam zabijają nawet. Ja nie jestem nawet pewien, gdzie to jest. Okej, tutaj ktoś coś zabija. Będę chciał być przy tych, co zabijają, żeby tego expa dostawać jak najwięcej. Okej, moje kulki są tu przy mnie. Więc jakby coś miały zabić. Aha, skończyły się. Skończyła się przynajmniej jedna, zaraz się skończy druga, niech oni to pobiją trochę. Niech tutaj zaczną dostawać obrażenia. E, niewidzialność. Dobra, i zobaczymy. dwudziesty trzeci level, więc nawet jakoś to idzie, żeby doekspić. Jest to jak najbardziej możliwe. Nie będę chciał strzelać, tylko tym mieczykiem właśnie bić. Jak najbardziej go chcę mieć wyposażonego przy sobie ciągle. Dobra, ten tu umarł. Nie wiem, czy mi dużo dał, czy nie. O, tu mamy Eximusa, super. A jak będzie Trinity, to prawdopodobnie będę chciał zarobić jeszcze więcej kredytów, żeby mieć na ulepszanie ee, modów, bo tam trzeba i, i kredyty, i endo, a endo już trochę mam, a kredytów za to nie mam. Co najgorsze. Ale no myślę, że da się to szybko zdobyć. Ok, portal się pojawił, my mamy mieczyk na dwudziestym siódmym levelu. Dobra, widzę, że ludzie tu przechodzą, to ja też przejdę. Czemu by nie? E, ale to już będzie ostatnia, żeby doekspić tylko ten sztylet, ten mieczyk. E, niewidzialność. Podstawa. Ok, tutaj już zadają sobie obrażenia na tym obszarze. Coś pustawy ten obszar. Widzę, że wszyscy gdzie indziej pobiegli.
O, gdzieś tu. Ja nie wiem, gdzie postoję, czy tu, czy tam. To się zaraz okaże. Widzę, że nie mogę zabić tak sobie Eximusa tym moim mieczykiem. No nie jest za bardzo zmodowany ani nic, więc nie ma się za bardzo co dziwić też. A za to mogę tą spluwą. Jeden gościu opuścił nasz zespół. Ale to nic. Dobra, tu użyjmy kolejnej kulki. Może tutaj będzie więcej wrogów. Okej, no i już się trochę pozabijali. Niewidzialność. Dobra. Jak z expem? dwudziesty siódmy dalej. No to niedobrze. Idę tu, gdzie jest jakiś gościu, tu coś zabija. Żeby dostawać też od niego expa. O ile to on tutaj zabijał w ogóle, ale chyba tak. Dobra. Yy, bo mam minutę trzydzieści, żeby wyekspić trzy poziomy jeszcze, bo nie chciałbym już iść dalej. O, ktoś nas dołączył. Nie wiedziałem, że się da już na drugiej strefie. Myślałem, że tylko się na pierwszej da dołączyć. Więc to trochę dziwne. Chyba że wyrzuciło gościa, a nie, to jakiś inny doszedł. Dobra, podniosę mu kotka, mimo że sam już też podnosił. E, niewidzialność. Szybko, czym prędzej niewidzialność. Dobra. E, rzucę kulki. A nie rzucę, bo nie mam many. Znaczy energii. E, więc spoko i tak, tak jakoś to idzie, chociaż właśnie. Właśnie w tym momencie padłem. Czy uda się, że ktoś mnie wskrzesi? A, nie mam ubranej broni bocznej, bo nie miałem nic do ekspienia. No nie, no chyba mnie nie zdąży nikt podnieść. Nawet chyba nie wiem, czy się ktokolwiek do tego bierze, że mnie podnieść. No i stracę czterdzieści tysięcy expa, więc to już sprawi, że na pewno nie wyekspię tego w tym momencie. Dobra, no trudno się mówi. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Najwyżej pójdziemy na jeszcze jedną strefę. Ok, jest dwudziesty ósmy i tak poziom, więc nie najgorzej. Będę tu zabijał jeszcze ich za pomocą właśnie tego mieczyka. Tutaj czwórkę jeszcze puścimy, naszego ulta zwiększającego zasięg działania tej umiejętności. Jakbym tam stał, miałbym więcej obrażenia zwiększone, ale chcę być... No kurde. Chcę być przy tych, co zabijają innych wrogów. To mi myślę, że da najwięcej. No i portal się już materializuje. I dostaliśmy scenę balkonu Lua. Nie wiem, czy ją miałem, czy nie. Mm. No dobra, biegnę do kolejnego portalu. Jeszcze to jedno muszę zrobić. Zobaczę, czy ktoś mi pisał na Discordzie w międzyczasie, ale chyba nie.
Weak for these creatures.
Nic nie dostałem. Ale niewidzialność.
They can and have faced a million.
Dobra, załączyła się, więc super.
You, however,
Tutaj puszczę kulkę jedną chociaż, zaraz druga jak wejdą obrażenia w nich.
for you,
Dobra, niech ten Eximus może zaatakuje w tą kulkę. Chociaż mu chyba nie dają nawet zaatakować. Energii trochę zdobyliśmy, więc mogę tutaj poszerzyć działanie. Chociaż nie wiem, czy za to dostaję expa wtedy, jak ta kulka zabija, bo zazwyczaj nie dostawałem.
Ale postaram się też być przy innych, tam gdzie zabijają. Albo sam też zabijać tym mieczykiem, który ekspię. To jest na dwudziestym drugim poziomie, dwudziestym dziewiątym poziomie, więc to jeszcze chwila, moment. I będzie z głowy. O kurde, skończyła mi się niewidzialność. Nie zwróciłem nawet uwagi. Okej, już jestem niewidzialny. O, i dobra, gdzie tu są jacyś przeciwnicy? Widzę, że tu coś jest. Jeszcze nie ma trzydziestego levela. Niedobrze. Mhm. Dobra, tu mamy efektywność bodźca, więc to zawsze się przydaje, jeśli nie mamy za dużo obrażeń. No i cóż. Na razie ich tu zabijam jak tylko mogę. Byleby dobić ten trzydziesty level na broni. I właśnie tą bronią się staram zabijać ich. Znajdźmy sobie trochę może energii. Chociaż zaraz ona się powinna, o właśnie, sama zregenerować. A nie, znalazłem kulkę energii. Żeby się stać niewidzialnym. Pięknie. No nie, ja już go mieczykiem nie zabiję niestety. Tak z ciekawości, ja mogę w ogóle tu przyzwać... A, mogę użyć gestu, dobra. Zawsze to tysiąc do, do tego. Eee, no, jak to się nazywa? Do Gwiezdnego Szlaku. Wyleciałem przez chwilę z głowy nazwa. Mamy trzydzieści cztery sekundy, ale miecz jest już na maksa, więc spoko. E, w tym już kończymy, za dwadzieścia osiem sekund kończymy ten, tego rana. Nie potrzebuję dochodzić nigdzie dalej. E, o kurde, przez przypadek coś pozmieniałem. Tak, jest na trzydziestym, dostaliśmy nawet trochę jeszcze innych rzeczy, nawet trochę so-, soczewki dostaliśmy, więc to jest spoko. Odcinek będzie dzisiaj krótszy wyjątkowo, żebym się jeszcze zdążył połączyć z V R-em i wszystko, zanim mój kolega przyjdzie. Więc tu już nie idę. Znaczy no, jeszcze będziemy musieć poczekać chwilę, aż ten portal się zamknie, żeby wyjść.
Conduit is open.
I to jest taka dłuższa nawet chwila, bym powiedział.
To a new zone.
I się gdzieś ukryć najlepiej. I tak jesteśmy niewidzialni, ale co nam szkodzi sobie wyjść gdzieś do góry? Aha, nie możemy wyżej wyjść?
The conduit is closing fast.
Jak nie? A nie, możemy, możemy, dobra. A jednak nie. I przez to straciłem umiejętność. A to dziwne, że nie można wyjść tam chęt do góry. Dobra, portal się zamyka. A my kończymy to.
Hunter, the sanctuary will go on without you.
Okej. trzydziesty level broni nabity. Zaraz trzeba będzie ją sprzedać, ale to sobie może... No nie, dobra, już posprzedaję zaraz tu z wami. Bo muszę w końcu to posprzedawać. trzydzieści tysięcy kredytów i ta scena balkonu, balkonu Lua. To jest super, że się udało zdobyć. Dobra. I teraz yy, na początek opuszczam zespół. Wchodzę w wyposażenie i w, w ekwipunek, tak jest. I poszukajmy broni, które bym chciał sprzedać.
E, tu są bronie i tak. Mm, Quenta Vandal sprzedam, ten symulator jakiś sprzedam. Zar myślę, że sprzedam. Schugę czy Zucz normalne sprzedaję. E, te bronie od syndykatu, bo to jest syndykatowa broń, e, też sprzedaję. Tak mi się wydaje, że to jest syndykatowa i mam nadzieję, że się nie mylę. Ten ceramiczny sztylet, który te, miecz, nie, sztylet jednak, myślałem, że to miecz. E, też sprzedaję. Mroczny miecz sprzedaję. Tutaj jakiś Reaper eteryczny. Nie, to chcę zostawić, bo do tego mam chyba skórkę. Może nie używam. To jest dość ciekawa broń, którą chcę zostawić, tak samo jak i ta pierwsza. No tą dużo zbierałem surowców, więc też to zostawię. To jest broń z syndykatu, więc można sprzedać. Galatajna Prima chcę zostawić. To jest broń z Nowej Wojny, więc ją zostawię. Skana Prisma zostawię, bo ona była chyba kupiona u handlarza tego, co jest co tydzień. E, Wary i włócznie zostawiam. Nie jestem pewien, czy ona jest w ogóle e, ozdobiona, ale chyba tak. To jest mi potrzebne nieraz do zadań, więc też zostawiam. Detron Dogmatu. Na razie zostawię, no bo to są bronie kuwy. To Hysterix sprzedam. I to też sprzedam. Czemu nie mogę tego sprzedać? A, bo to widocznie jest jakiś przedmiot bardziej taki yy, z misji albo coś, nie wiem jak to do końca nazwać. Yy, dobra. I to wszystko sprzedajemy. Ok. Czy jest jeszcze coś, co bym chciał sprzedać? Jacyś strażnicy, bronie strażników. Większość to bym chciał może jakoś wypuszczać, jak się ino da, i to muszę na przykład poozdabiać. Strażników mam jeszcze dwa wolne miejsca. Hmm, nie wiem. Na razie, na razie zostawiam to, co jest. Yy, jeszcze dwa wolne miejsca są, więc się tym nie przejmuję. Dobra. Czekaj, czy z wyglądów można tak sobie... O, można posprzedawać na przykład znaki. To ciekawe. A to jak się montuje w ogóle? Aż se pójdę to sprawdzić, jak się to montuje. Na frame'ie. To chyba idzie na frame'a. Ulepszenia, dodatki. Hmm. No przecież chyba nie na ręce. No nie. To widział i M F R-a to to też nie była. Mm-mm. Fajne płomień, fajne to jest. Nawet mi się podoba. A to jest ta, która ewoluuje. Fajna, fajna. Jakbym nazbierał, to ją kupił. E, w takim razie, gdzie to może być? Znaki? Tu są tylko emblematy. O, nie wiem, czy to widać. Kolega do mnie napisał właśnie, że już chyba wbił. Mm, znaki na piersiach to też niemożliwe, żeby to było to. Ani na plecach. Mm.
Nie wiem, dodatki Syn Syndana? No nie, w Syndanie też tego nie będzie. O, na to jest ograniczony czas. Co to za peleryna? A i tak nie jest jakaś ciekawa. A... Skoro nie tu, nie tu i nie tu, to, to gdzie to będzie? W skórce? Nie. Szczerze nie wiem. Zapytam się później może e, jakichś doświadczonych bardziej graki, graczy, może Trinity. Nie wiem, no bo szczerze nie mam pojęcia, gdzie to bym musiał dodawać. Najbardziej pasują mi znaki, ale tutaj, znaczy w dodatkach, ale w dodatkach to nic nie ma. W skórce raczej też tego nie ma. O, jak fajne skórki są jeszcze jakieś. Mhm, ta dość ciekawie wygląda, tylko do przerobienia by była. Grubo. Ta chyba niezbyt ciekawie. To jest zwykła podstawowa, to jest Prime. Ta taka niezbyt ciekawa. I ta chyba też. Tak więc jedynie ta jak już jest dość ciekawa. Dobra, ale ja wam dzięki za oglądanie dzisiaj, dziękuję serdecznie. Życzę wam wszystkim miłego dnia i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, właśnie, co przypomniałem. Cześć!